Zaraz stary rok się skończy, a w tym nowym, nadchodzącym warto wspomnieć o życzeniach. Żeby wszystko, co się zmienia, to na lepsze się zmieniło. Żeby dobrze w życiu było, tak jak u mnie przez rok cały. Choróbska mnie omijały, nadal se we fraszkach dłubię, piłem wódkę, bo ją lubię, dużo jadłem, dużo spałem, trochę książek przeczytałem, więc i dla was, moi drodzy, życzę z całej mojej mocy zdrowia, szczęścia i zabawy, by się wszystkie wasze sprawy jak najlepiej ułożyły. Byście mieli dużo siły, radujcie się i ucztujcie i niczego nie żałujcie.